Szczęść Boże, witam na rozważaniu wtorkowym. Mamy Ewangelię według świętego Mateusza, rozdział 5, wersety 13 do 16. Dzisiaj będzie o przyprawach. Czytamy taki tekst. Wy jesteście solą dla ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze i tak dalej. Czyli mamy świecić. Pytanie jest właśnie takie. Jak Jezus mówi, wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata, to zadajemy sobie pytanie, czy to jest nasze własne światło. Chodzi o świecenie własnym światłem. Mamy być światłością dla świata, solą dla ziemi, w sensie jakiejś przyprawy, czegoś, co dodaje lepszego smaku. I to zadanie rodzi w nas takie pytanie o to właśnie, o co tutaj chodzi. Jeśli mam być światłem i solą, inni mają z tego czerpać, to czy to oznacza, że ja jestem wyrocznią? No właśnie, ja jestem solą, ja jestem światłem, to znaczy ja decyduję o wartościach, ja ustanawiam zasady. Jezus daje mi prawo do świecenia moim własnym światłem. Jeśli popatrzymy na czytany dziś fragment, taki wyrwany z kontekstu, to faktycznie można dojść do takich wniosków, ale w całości, patrząc na naukę Jezusa, to oczywiście jest to błędne podejście. Zobaczmy na te słowa w kontekście, w jakim one zostały powiedziane w tej Ewangelii. Wynika z tekstu, że tym światłem dla świata i solą dla ziemi jesteśmy dopiero wówczas, gdy konstytuują nas błogosławieństwa, bo wcześniejszy fragment to są właśnie błogosławieństwa, o których mówi Jezus. Czyli zyskujemy nominację do bycia światłem i solą, gdy przeżywamy nasze życie drogą błogosławieństw, ponieważ to one są kontekstem dla słów o soli i świetle. Chodzi o to, byśmy widzieli tę warunkowość bycia solą, bycia światłem. Ostatecznie tą solą i światłem to jest Jezus. Jest Jezus, a my tylko na tyle, na ile jesteśmy do Niego podobni i na ile jesteśmy zgodni z Jego nauczaniem, z Jego zasadami. I oczywiście bierzemy te słowa jako zaproszenie do tego, bo to, co powiedzieliśmy sobie w tym rozważaniu, nie chodzi o to, żeby zdyskwalifikować siebie wzajemnie. Ty nie możesz być solą, ty nie możesz być światłem. Mamy nim być, tylko chodzi właśnie o to zauważenie, ale kiedy? Kiedy ja jestem tą solą, jestem tym światłem, o którym mówi Jezus. No właśnie wtedy, kiedy jest to w zgodności z wcześniejszym tekstem, czyli z błogosławieństwami.
Czyli z Jezusem. <laughs> I trzymamy wzajemnie kciuki za siebie do bycia tą solą, bycia tym światłem. Niech Jezus nas czyni tymi przyprawami i tym światłem. Szczęść Boże!